Cześć, witajcie. Witajcie. Przed nami kolejny odcinek poradnika okiem instruktora. A że znów jestem w Alpach, to parę słów o tym, jak podjeżdżać na stromych podjazdach. Tutaj mamy znak, będzie przede mną teraz droga, która ma kąt nachylenia dwadzieścia procent, czyli bardzo dużo. dwadzieścia procent to jest naprawdę sporo. Takie drogi w zasadzie w Polsce chyba nie występują, a jeżeli nawet występują, to na jakimś bardzo małym kawałku, odcinku.
OK Google.
A tutaj, a tutaj ta droga się będzie nieźle wspinać. No to co? To jedziemy. Jedziemy i parę słów o tym, na co należy zwracać uwagę. No na pewno trzeba odpowiednio dobrać bieg, na którym będziemy wjeżdżali, ponieważ jeżeli pojedziemy na zbyt wysokim biegu, to motocykl będzie się męczył, nie będzie chciał jechać. Wiadomo, że nie ma tutaj jakby uniwersalnego biegu, który możemy użyć, no bo w zależności od tego, jakim motocyklem będziemy jechali, to albo będzie to jedynka, czasami będzie dwójka.
Mobile phone two connected.
No ale zobaczcie, te podjazdy są naprawdę strome. Warto również pamiętać o tym, że w przypadku jazdy motocyklem, jednak jeżeli z góry będzie ktoś zjeżdżał, na przykład jakiś samochód, to raczej ja będę zjeżdżał na bok i go przepuszczał. Bo oczywiście gdybym tutaj do góry jechał samochodem, to teoretycznie ten, kto jedzie z góry, powinien zjechać i mnie przepuścić, no bo wiadomo, że trudniej na takie wzniesienie ruszyć, jadąc pod górę. Ale motocyklem no nie powinno być jakiejś super trudności z ruszeniem. A pamiętajcie, że z góry może jechać samochód, który przy takim zjeździe już ma naprawdę wymęczone hamulce i on może na przykład nie wyhamować, także raczej trzeba tutaj zadbać o, o nasze bezpieczeństwo. Takich dróg tutaj jest sporo. Wiadomo, że drogi z takim, e, tak strome drogi, tak strome drogi, no nie są tutaj drogami głównymi, to są jakieś takie boczne drogi. Widzicie, teraz się taką drogą, takim skrótem w zasadzie tutaj wspinam na górę. Więc z takich najważniejszych rzeczy: odpowiednio niski bieg, w miarę wysokie obroty. Gdybyśmy się musieli zatrzymać, warto pomóc sobie tylnym hamulcem, czyli takie typowe ruszanie na wzniesieniu, jakie też ćwiczą motocykliści, zanim idą na egzamin z tylnego hamulca, bo wtedy nasza prawa ręka jest gotowa do tego, żeby operować gazem i nie musi się zajmować, nie musi się zajmować hamulcem przednim. No i tak poza tym trzeba czerpać z tego wiele przyjemności. Tutaj ta droga jest naprawdę stroma, kręta. Zaraz dojedziemy do drogi głównej, dojadę do głównej drogi i będzie wszystko ok. Piotrek do mnie dzwoni, ale, ale już się spotkaliśmy, wszystko jest w porządku, nikt się nie zgubił. Tutaj nasza grupa, wszyscy cali, przejechali i lecimy dalej. Jedziemy w kierunku jeziora Sauris, takiej zapory w zasadzie Sauris, to jest już po włoskiej stronie. E, no, pokazać naszej ekipie, jak fajnie jest wybrać się na wyprawę motocyklową z nami, ile ciekawych miejsc można zobaczyć, a przy okazji ile rzeczy można się nauczyć. No to co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Pamiętajcie, że strome podjazdy nie są takie straszne, jak je malują, pod warunkiem, że e, no, uważamy, tak? Czyli odpowiednio niski bieg, w miarę sporo gazu i gdyby przyszło nam ruszać na takim wzniesieniu, to najlepiej można sobie pomóc tylnym hamulcem, chyba że ktoś posiada motocykl, który asystuje w takim ruszaniu na wzniesieniu. Ja na przykład w tej chwili jadę motocyklem B M W R tysiąc dwieście pięćdziesiąt R, który posiada system wspomagający również ruszanie na wzniesieniu. On ma system, którym mogę go, jakby ten system załączając, mogę spowodować, że na wzniesieniu motocykl będzie stał sam. Nie muszę trzymać żadnego hamulca. W momencie ruszania ten system auto hold automatycznie się zwolni i pozwoli mi pojechać. Ale oczywiście można to bez problemu zastąpić umiejętnościami motocyklisty. Do kolejnego odcinka w takim razie postaram się znów jakiś ciekawy temat dla Was wymyśleć i opowiedzieć, a tymczasem wspinamy się, wspinamy się dalej. Do usłyszenia, do zobaczenia. Ciao, pa!